Dzień dobry Państwu. Po meczu z trzecioligowym Stali z Karpatami Krosno w gościnnej restauracji VIP bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam i pragnę przedstawić trenera Karpat Krosno, pana Tomasza Wacka, trenera kraśnickiej drużyny, kapitana drużyny Daniela Szewca. Panowie, proszę Państwa, do przerwy 1-1. Pewno trener Karpat na pewno założył taktykę oczywiście, żeby wygrać. Punktów w tabeli było więcej. Bardzo proszę odnieść się do dzisiejszego meczu. Bardzo proszę. Trener Karpat, pan Tomasz Wacek.
Gratuluję Stali zwycięstwa w dzisiejszym meczu. Stal pokazała charakter bardzo duży dzisiaj, zwłaszcza po czerwonej kartce pokazała ducha walki i to zwycięstwo wydarła nam. Powiem tak, że nam mecz się dobrze ułożył. Strzeliliśmy szybko bramkę po błędzie bramkarza, jak się okazało jedynym, bo później bronił bardzo dobrze. Wydawało się, że to prowadzenie pozwoli nam spokojnie grać, aczkolwiek 3 minuty później po błędzie w ustawieniu całej defensywnej padła bramka wyrównująca. Powiem tak, że w przeciągu całego spotkania jedna i druga drużyna stworzyła po kilka doskonałych sytuacji. Nam dwa razy pomogła poprzeczka, Stali pomógł bramkarz, bo z tego co mi się wydaje, przynajmniej 4 sytuacje sam na sam mieliśmy, gdzie bramkarz obronił. Tak jak powiedziałem wcześniej, że Stal przebiła nas hartem i determinacją, zwłaszcza w drugiej połowie, gdzie grała w osłabieniu. Błąd przy stałym fragmencie gry, brak asekuracji po strzale z rzutu wolnego kosztował nas utratę punktu czy 3 punktów. Powiem tak, że no stworzyliśmy, tak jak mówię, że kilka doskonałych sytuacji, a zwłaszcza w doliczonym czasie gry, gdzie mieliśmy dwie 200-procentowe sytuacje, gdzie brakło skuteczności. Stal pokazała, że zasługuje na to wysokie miejsce w naszej tabeli i w dzisiejszym meczu była drużyną bardziej zdeterminowaną, która pokazała więcej determinacji walki i te punkty zostają w Kraśniku. Jeszcze raz gratuluję drużynie zwycięstwa.
Dziękujemy bardzo. Chcę powiedzieć, że proszę Państwa, proszę kibiców, Partyzant Targowiska tu grał taki mecz z nami, ale wydaje mi się, że dzisiaj to właśnie zespół trenera Wacka Karpaty Krosno zagrały tu w Kraśniku dużo lepiej, w emocji bardzo dużo. Tu nie będę liczył sytuacji, w których były poprzeczki, w których był doskonały strzał Rafała Szczawińskiego. Chcę powiedzieć, że to właśnie Stal zagrała. Bardzo proszę o spokój. Bardzo proszę o spokój. Dzięki. Jesteśmy po meczu i mówimy o meczu. Głos oddaję trenerowi Danielowi Szewcowi.
Tak na początek to może chciałbym podziękować kibicom za to, że pomagali nam i dopingowali momentami. Za to, że przychodzą tak licznie, bo to jest dla nas bardzo ważne. My sami czujemy, że mamy dla kogo grać i po co grać. Także na wstępie podziękowania dla kibiców. A co do meczu, no nie wiem, jak to wyglądało z boku. No ja z boiska mogę powiedzieć, że graliśmy chyba fajny mecz, bo dużo operowaliśmy piłką. Stworzyliśmy naprawdę stworzyliśmy bardzo dużo sytuacji stuprocentowych i może trochę na własne życzenie zgotowaliśmy sobie taki los w drugiej połowie. Karpaty również, tak jak trener powiedział, miały swoje szanse i to należy im oddać, ale no nie wiem, jeszcze raz powtarzam, że z boiska wydaje mi się, że lepiej operowaliśmy piłką, że lepiej graliśmy, chociaż sytuacje były po obu stronach. Co do drugiej połowy, no wyszliśmy z nastawieniem, żeby strzelić tą bramkę w końcu, żeby przełamać tą niemoc. Nawet chyba pierwsze minuty już mieliśmy jakieś dwie ciekawe sytuacje, ale to był cios za cios. No i doszło do tej nieszczęsnej sytuacji. Jestem przekonany, że piłka wyszła w tej sytuacji. Myślę, że to gdzieś będzie można zobaczyć na internecie. Myślę, że to będzie można zobaczyć. Później Tomek troszeczkę się podgrzał, ale mówi, że to nie było aż tak brutalne, że może na czerwoną. No ale nie wiem, szczerze mówiąc nie widziałem, bo troszeczkę odwróciłem się do sędziego. Ta sytuacja pokazała, że jesteśmy drużyną z charakterem, że gramy do końca walecznie i
Ciszej, kurwa, powiedz trener, dopiero ty będziesz mówił.
że ta sytuacja pokazała, że jesteśmy drużyną walczącą i ambitną i wydaje mi się, że zasłużyliśmy dzisiaj na 3 punkty, ale należą się również brawa dla Karpat, bo myślę, że stworzyliśmy ciekawe widowisko. Dziękuję.
Pytania może jakieś, tylko o meczu bardzo proszę. Zbigniew Bartysiak, proszę. Może być bo czasu mało.
Tak, właśnie Daniel, z boku było, bo widać, było piękny mecz. Najlepszy mecz w tej rundzie. Z Partyzanem był bardzo dobry, a ten jeszcze lepszy. Świetny mecz, także super, gratulacje, ale również trzeba przeciwnikowi oddać chwałę, bo naprawdę Karpaty dobrze grają w piłkę i to są naprawdę potencjalni drugoligowcy ewentualnie, ale my również, my również. Ale jeszcze do Daniela. Daniel, powiedz jedno takie pytanie, ponieważ widzę, że jak są kłopoty trochę takie w Stali, nie? A mamy, wiemy o tym, bo trochę wiadomo, są różne kłopoty finansowe troszeczkę i tak dalej, to wy lepiej gracie, kurczę, to naprawdę coś fantastycznego, ale dziękuję wam za ten hart ducha.
Można jeszcze?
Proszę bardzo.
Ja powiem tak, no może to tak wygląda, ale wolelibyśmy nie mieć jednak tych kłopotów.
Oczywiście.
Co mogę powiedzieć? No, ja nie będę tego komentował. Ja jestem od grania, teraz mam jeszcze obowiązki trenera, od tego są działacze. Myślę, że staną na wysokości zadania. Myślę, że wielu dobrych ludzi również nam pomoże i dotrwamy. Ja wierzę, że ten zespół się utrzyma, bo po takich meczach wydaje mi się, że warto w nas inwestować. No ze swojej strony mogę powiedzieć, że wierzę, że będzie dobrze, i mogę obiecać, że będziemy starali się w każdym meczu grać tak jak dzisiaj.
Jeżeli nie ma pytań, bardzo proszę o meczu, bardzo proszę, proszę bez mikrofonu o meczu. Bardzo serdecznie zapraszam o opinie pomeczowe. Jest do dyspozycji.
Co sądzi trener o grze naszej Stali Kraśnik na tle innych tych drużyn, co widział trener?
Stal pokazała dzisiaj, że mimo że jest beniaminkiem, potrafi grać piłkę. To nie był zespół, który tą piłkę tylko wybija i wyłącznie gra na zasadzie dłuższych piłek. Starał się operować w środkowej strefie i kilka ciekawych akcji stworzyli. Pierwsza bramka strzelona po błędzie mojego zespołu w defensywie, ale to też trzeba pochwalić zespół za fajnie rozegraną akcję w bocznym sektorze boiska i za ciekawy pomysł zakończony bramką. Powiem tak, że to jest drużyna no, ciekawa, która ma w swoich szeregach kilku doświadczonych zawodników i wydaje mi się, że zasługuje na to miejsce w tabeli, jest wysoko, pomimo tutaj jak gdzieś tam wiadomo z prasy, że ma kłopoty finansowe. Widać, że chłopcy się mobilizują do tego, żeby się pokazać na tym froncie trzecioligowym, żeby ktoś z innych klubów zauważył, a też żeby ludzie związani z klubem też można powiedzieć, że starali się wszystkimi siłami, żeby pomagać, bo wykonują kawał dobrej roboty. Też byłem kiedyś zawodnikiem i naprawdę zostawia się kupę zdrowia. W grę wchodzą różne czasami nawet kontuzje i tutaj też trzeba to pochwalić, że pokazał zespół Stali właśnie taką hardość, twardość i wydaje mi się, że tutaj za ten charakter ludzie, którzy byli na meczu, będą wszystko robili, żeby pomóc zawodnikom i żeby ten klub był w tej trzeciej lidze i mógł normalnie funkcjonować. Tego życzę.
Już jesteśmy sąsiadami w tabeli, mamy po 22 punkty. Dodam tylko, że pan Tomek grał w pierwszoligowej Cracovii. Daniel natomiast teraz gra i teraz prowadzi do sukcesów nasz zespół. Czy są jeszcze pytania o meczu?
Ja mam jedno trenera Karpaty Krosno.
Bardzo proszę o mecz.
Kto był najlepszym zawodnikiem tego meczu?
Myślę, że chyba strzelec dwóch bramek bodajże Szczawiński, tak?
Nie no, bramki w piłkę nie grają.
Mi się wydaje, że zrobił to, co trzeba najważniejszego i mi brakowało w tym meczu, brakło mi takich zawodników, bo sytuację mieliśmy w kolejnych meczach też, a brakuje kogoś, kto wykańcza, widać doświadczenie, bo to jest zawodnik, który już w kilku klubach występował. Dziękuję.
Dziękuję. Jedna z bramek padła przy pomocy publiczności. Po przerzucie wolnym publiczność oklaskiwała. Damian Pietroń uderzał, a dobijał właśnie tak doświadczony zdobywca dwóch bramek dzisiaj w meczu Rafał Szczawiński. Dziękuję Państwu, dziękuję trenerom, bardzo serdecznie dziękuję. Kochajmy Stal Kraśnik.